Ja jestem full biały, full biały. Jaką mam minę? Ja jestem strasznie kawaler.
Dobrze, dobrze, bo ja filmik nagrywam.
Pozew wzięła był alimentów. Gdzie jest ojciec od alimentów?
Ale piękne, to jest po prostu przecudne, taki kolor.
Przecudny, nie?
Boże, piękny pies, taki mały jego jest piękny.
Jakie mamy? Pokaż zimby, pokaż zimby. Jeziu, jakie mamy zimby psiokropne.
Małe psa, to nie będzie się kurwa małej kurwa cipy jedne, no bo inaczej nie nazwę. Jezu, to filmik jest
To podłożę muzykę, ja, ja to puszczam potem przez wiesz.
Nie przejmuj się, już gadanie moje przed miłości mamusią nie ucieknie, więc wiesz, bardziej schizu.
O, czołg mokry.
Cicho, jedziemy, dość siadania.
Ewa!
<laughs>
Bo będzie jak z pielęgniarkami. To trzeba całować, wiesz, pokazywać, jak to no, w schronisku pięknie.
Moje maleństwo. O, zaraz ci coś pokażę. Zaraz ci coś pokażę. Zacierą Kaśkę, jak dostanę za ścieniorę, jak siśkę sprzedam. Zacierą Kaśkę, jak dostanę za ścieniorę. Zacierą, tak. Siśkę ścieniorę sprzedoś na targu.